Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale Julianna Bless, a dzisiaj będziemy sobie robili kalendarz do października. Październikową tematyką oczywiście są, są dynki, bo już niedługo zbliża się Halloween, trzydziestego pierwszego października. No i też taką drugą tematyką są serca, że bez Halloween serca są takie, wiecie, pełne, niezłamane, a w Halloween wszystkie serca są złamane. No i wiecie, taki ukryty przekaz. Jak już mogliście zauważyć, przyjemniej Wam się ogląda ten film, ponieważ nie ma tych dwóch głupich czarnych pasków po bokach, które się znajdowały w innych filmach. To wszystko dzięki mojej koleżance Sarze, która mi pokazała wspaniałą aplikację do montażu. No i w ogóle bez tej aplikacji cały czas bym się męczyła z tymi paskami, a tak to, to mogę dodawać jakie chcę super efekty. Dzięki wielkie jeszcze raz, Sara. Przechodząc już do tematyki naszego filmu, zacznę Wam teraz mówić o moim kalendarzu. W tym miesiącu kalendarz zrobiła, zrobiłam taki, taki spójny, że każde kratki trzymały się obok siebie i nie odchodziły od innych kratek. Zrobiłam też taką małą tabelę z boku na, na legendę i na jakieś tam, wiecie, różniące notatki. Do tego oczywiście em, zachowałam e, moją tematykę miesiąca, czyli dynki, e, nietoperze i pęknięte serca.
You're mine for sure. Yeah. Ooh, you're mine for sure.
Wy mnie nie znacie, ale moje koleżanki mnie znają i wiedzą, że zawsze jak piszę coś w planerze, to nie mogę po ludzku napisać mood tracker, tylko zawsze muszę wypalić z jakąś śmieszną nazwą, jak nie wiem, dobra dynka, jaki kaktus. Ja się już z Wami żegnam, mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jak tak, to oczywiście łapka, no i sub z dzwonkiem. Cześć!